Nie musisz interesować się grami, aby w pełni cieszyć się tym filmem. A mówiąc cieszyć się, ja tak naprawdę mam na myśli przerażenie. Zapraszam Was na mojego Instagrama puffy kropka youtube i zapraszam do oglądania. Kripparrian transmituje na żywo Hearthstone'a, kiedy nagle jego czat na żywo zaczyna wariować. Ludzie piszą, że w drzwiach znajduje się duch. Nieznana osoba przechodzi obok drzwi, patrzy do środka, odchodzi, po czym wraca tylko po to, aby otworzyć drzwi. W ciągu trzech sekund, gdy mężczyzna patrzy do tyłu, nikogo tam nie ma.
Actually, where is my bag? Where's the bag?
Knowledge is
Jego dziewczyna idzie zbadać sprawę i znajduje ich z torbą w drugim pokoju. Mężczyźni powiedzieli, że myśleli, że jest to ich, ale to oczywiste, że tylko kłamali.
Oh, they thought it was their bag. Oh, yeah.
Jest to więc jeden z najpopularniejszych i najczęściej omawianych przerażających momentów na Twitchu w historii. Mimo tego, że wiele osób do dzisiaj nie zna całej historii. Mówi się, że mężczyzna był na jakiejś imprezie z grami. Najwyraźniej osoba w drzwiach była kolejnym streamerem. Jeśli przyjrzysz się uważnie, wydaje się, że podnosi rękę i puka w szybę w dwudziestej piątej sekundzie, aby spróbować zwrócić uwagę. Nikt jednak go nie słyszy, więc zamiast przeszkadzać w transmisji na żywo, po cichu otwiera drzwi i bierze to, co myślał, że zostawił. Wątpię, czy ktokolwiek byłby na tyle głupi, aby wziąć coś od popularnego streamera. Kripparrian prowadzi transmisję na żywo dla tysięcy ludzi. Myślę więc, że było to tylko nieporozumienie, które zostało źle odebrane przez internet. Dwóch mężczyzn wchodzi wcześniej rano do kafejki internetowej z kilkoma profesjonalnymi narzędziami i złymi intencjami. Prawie nikogo tam nie ma, a nawet gdyby to miejsce było zajęte, to nie miałoby to znaczenia. Wybierają dwa miejsca pośrodku, aby nikt nie nabrał złych podejrzeń. Jeden z nich udaje, że coś robi, ale tak naprawdę zasłania ruchy jego kolegi, który już odkręcił obudowę komputera. Komputer zasłania plecakiem, więc gdyby ktoś przechodził, udawałby, że wyciąga coś z plecaka. Ktoś obok nich przechodzi po dwudziestu ośmiu sekundach, ale jest zbyt zajęty telefonem, by zauważyć, co robią. Zachowują się tak, jakby patrzyli na coś w tym samym ekranie. Po chwili cały komputer jest spakowany do torby. Odłożyli pustą obudowę komputera, aby nikt nie nabrał podejrzeń. Oczywiście nie mogą sobie po prostu wyjść z dużą plastikową torbą w kształcie komputera. Tak więc idą do łazienki i demontują komputer na mniejsze części. Pracownik nawet nie ma pojęcia, co zrobili, gdy ci wychodzą z całym komputerem w częściach. Najwyraźniej nie jest to ich pierwszy raz, jednak tym razem zostali nagrani na kamerach.
YouTuber o imieniu Canon sto sześćdziesiąt pięć miał nieco przerażający moment podczas transmisji na żywo, co według niego jest prawdziwym zjawiskiem paranormalnym.
During the match. Like, you know what I mean? Like, did anybody else just see that?
Mały orb pojawia się i znika, ale jeśli przyjrzysz się uważnie, kula miga przez chwilę, zanim zniknie. Nie mówię od razu, że jest to zjawisko nadprzyrodzone. Oczywiście mógł to być jakiś pył, ale przez resztę transmisji nic podobnego się nie pojawiło, a mężczyzna rzeczywiście jest przerażony. Spójrzcie na jego reakcję.
I saw like this white line run and just like fall down back here. That was weird.
Miejmy nadzieję, że Canon będzie nas informował o innych przerażających rzeczach. Dzięki za oglądanie i trzymajcie się. Cześć.